Sprzedawcy wieczornych gazet krzyczeli, że najazd szczurów ustał. Ale Rieux zastał swego chorego na wpół wychylonego z łóżka, z jedną ręką na brzuchu, a drugą wokół szyi. Wydzierał z siebie z trudem różowawą żółć do blaszanki na śmiecie. Po długich wysiłkach bez tchu położył się z powrotem. Miał trzydzieści dziewięć i pięć. Gruczoły szyi i kończyny nabrzmiały. Dwie czarniawe plamy wystąpiły na boku. Dozorca skarżył się teraz na ból wewnątrz. To pali, mówił. To świństwo mnie pali. Przeżuwał słowa ustami koloru sadzy i zwracał ku doktorowi wytrzeszczone oczy, które ból głowy napełnił łzami. Jego żona patrzyła z trwogą na milczącego Rieux. Doktorze, powiedziała, co to jest? To może być cokolwiek bądź. Ale na razie nie ma nic pewnego. Do wieczora dieta i środek oczyszczający krew. Niech pije dużo. Dozorcę paliło właśnie pragnienie. Wróciwszy do domu, Rieux zatelefonował do swego kolegi Richarda, jednego z wybitniejszych lekarzy w mieście. Nie, powiedział Richard. Nie zauważyłem nic nadzwyczajnego. Ani gorączki z miejscowymi objawami zapalnymi? Ach tak, dwa wypadki z gruczołami w stanie zapalnym. Nienormalne? O, rzekł Richard. Normalność. Pan wie. W każdym razie dozorca majaczył wieczorem i przy czterdziestu stopniach przeklinał szczury. Rieux zatamponował ropień fiksacyjny. Podczas przypalania terpentyną dozorca wył. Ach, świnie! Gruczoły powiększyły się.